Mamy teraz na scenie Julię, małą aktorkę. Przedstawi nam monodram na podstawie wierszy Danuty Wawiłow. Chwila przerwy technicznej.
Jak tu ciemno! Jak tu ciemno! Mama! Mama! Posiedź ze mną! Bądź grzeczna, mówi mama. Ale ja przecież jestem grzeczna. Grzeczna, niegrzeczna, grzeczna, niegrzeczna, grzeczna, niegrzeczna. A kiedy jestem grzeczna, to jestem grzeczna nad podziw. A kiedy jestem niegrzeczna, to także coś okropnego. A więc kiedy jestem grzeczna, to myję buzię i ręce. Wychodzę sobie na spacer, śliczna jak kwiatek róży. A kiedy jestem niegrzeczna, to śpię w najlepszej sukience, goła biegam po mieście albo pływam w kałuży i uciekam od mamy naprawdę bardzo daleko. Jak się będziesz gniewać na mnie, to ołówki ci połamię, słonia ci nie narysuję i pałacu nie zbuduję. Z kuchni wyciągnę ci zapałki, potnę obrus na kawałki. Będę płakać coraz gorzej, aż napłaczę całe morze, aż ci wszystkie książki zmokną i wyrzucę je za okno. <laughs> Za firanką ktoś się chowa, czarne skrzydła ma jak sowa. Popatrz, popatrz tam wysoko, świeci w mroku jego oko. Czy on tutaj nie przyleci? Czy on nie je małych dzieci? Mama, powiedz mu a kysz. Mama, śpisz? <laughs> Szybko, szybko, bez hałasu! Na nic nigdy nie ma czasu. A ja chciałabym w kałużach iść godzinę albo dłużej. 3 godziny lizać lody, gapić się na samochody i na deszcz, co leci z góry, i na żaby, i na chmury. Chciałabym wszystko robić wolno, Ale mi nie wolno.
Julia, czy ty wiesz, co to jest stres?
Tak, wiem.
A masz taki?
Czytała w książce.
Miałam mały stres. Naprawdę
Bo nic nie było widać.
ja się w ogóle nie stresuję przed występami.
No to cudownie, to tylko na scenie musisz występować.
Tak.
<laughs>
Prosta sprawa.
A powiedz mi, czy gdzieś występowałaś jeszcze?
Tak, występowałam na wrocławskiej Gali Talentów. Dostałam się na eliminację. Byłam z moją wychowawczynią. Tam pani przerobiła ten tekst i się dostałam. Pojechałam później do Oleśnicy na tą galę talentów i naprawdę zaszczyt mi było tam być. Naprawdę to był dla mnie wielki sukces.
No cudownie. Ale rozumiem, że się przygotowujesz ze swoją panią nauczycielką, tak?
Tak, chodzę na kółko teatralne i sprawia mi to wielką przyjemność.
A. Czyli to pani też stworzyła ten monodram, tak? Na podstawie wierszy pani Danuty Wawiłow.
Tak, pani, tak. Dokładnie. Pani ogólnie tworzy nasze sztuki i tak dalej.
No ktoś musi reżyserować, wiadoma sprawa.
A ty jesteś tutaj z Wałbrzycha, tak?
Tak, z Wałbrzycha jestem.
I w jakiej szkole?
28.
20, no.
Jana Pawła II.
Bardzo fajnie. Dziękujemy ci ślicznie.
Ja również dziękuję.
No.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Tak, to z cegły.
Jesteśmy z Julią. Julia przed chwilą zeszła ze sceny, prezentowała monodram. Julia prezentowała swój talent aktorski, prawda?
Tak, owszem.
Jak się czułaś na tej scenie?
Bardzo dobrze.
Generalnie jest tak, że się dobrze czujesz na scenie?
Zawsze tak jest.
Okej, czy to był twój pierwszy występ przed publicznością, taką małą?
Nie, to był mój jakiś, nie wiem, 10., nie wiem dokładnie.
10.
Nie wiem jeszcze dokładnie.
Czyli to jest monodram, z którym już zjeździłaś trochę świata.
No, trochę tak.
Okej, a powiedz, to jest twój jedyny monodram, czy masz jeszcze w swoim repertuarze jakieś?
W sumie to jest mój jedyny monodram, ale przedstawiamy też sztuki teatralne również na terenie Wałbrzycha, w teatrze dramatycznym i Lalki Aktora.
Super, a powiedz mi, od ilu lat zajmujesz się aktorstwem?
Odkąd poszłam do pierwszej klasy, zajmowałam się aktorstwem, czyli 3 lata.
O kurczę, to masz trochę tego doświadczenia, nie?
Tak, w sumie, ale jeszcze w przedszkolu trochę też już rozwijałam swoją pasję.
Mhm. Jakie masz plany na przyszłość, Julia?
Chciałabym zostać aktorką i piosenkarką, jakby była taka opcja.
Czyli taką aktorką śpiewającą.
W sumie tak.
W musicalach.
No, w sumie tak.
A czemu nie wybrałaś, bo śpiewasz, tak?
No, mało śpiewam, ale lubię też śpiewać czasami.
Okej, a czemu nie wybrałaś swojego talentu wokalnego, żeby tutaj zaprezentować, tylko ten aktorski jednak?
Aktorski, bo mi lepiej wychodzi. Ten śpiewający to tak, no, jeszcze muszę ćwiczyć.
Mhm. Okej, myślisz, że jurorzy dadzą ci szansę, żebyś przeszła do kolejnego etapu?
Może tak.
Okej, wierzysz w siebie.
Tak.
Super, dziękuję.
Dziękuję.